Nas dzień w dzień, gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć.
Wstawaj do szkoły. Już jest siódma.
Ale ja bardzo nie chcę tam iść.
Nie obchodzi mnie to, idziesz tam i koniec kropka. Pakuj się i jedziemy.
No dobra. Znowu będą mnie bili i wyzywali. Mam tego dość, muszę coś z tym zrobić. A jak mi się nie uda, to wymyślę coś, żeby nie iść do tej szkoły.
Brzydko rysujesz, Jaś.
Lamus, debil, ciota.
Cisza wszyscy. A ty masz się poprawić, jesteś najgorszy z klasy w matematyce, polskim, technice i historii. Jeśli się nie poprawisz, to powiem twojemu tacie o tym.
Dobrze, zrobię co będzie się dało, ale niech pani nic nie mówi nic mojemu tacie.
A dlaczego mam tego nie zrobić?
Po prostu.
Hmm, jak się poprawisz, to zobaczymy. Zadanie trzecie i czwarte do domu. I za tydzień sprawdzian z dzisiejszej lekcji.
Ach, już minął tydzień, a tu tyle rzeczy do zrobienia. Na razie nie powinienem się przejmować kolegami, ale jakbym nie chodził do szkoły, to by nie było ani jednego problemu. No dobra chłopaki, ale tylko raz. Chłopaki. Chłopaki. Jesteście tam? Chłopaki, pomocy.